E, więc e, są takie zapisy, które mówią o wojnie Cyrusa Wielkiego z plemionami północy, czyli ze z północnymi Scytami. Wiemy dzisiaj z innych zapisów, że Persja w ogóle została stworzona przez północnych Scytów. Oni zdobywali najpierw ziemię Medów i potem posuwali się na wschód i południe. I, i to były plemiona Masagetów, tworzyły tą armię, która zdobywała ten teren, Dachów i Parnów. Tak nazywały się i tak są wymienione w źródłach te plemiona, które uformowały potem Persję. Persja zresztą wyzwoliła się spod panowania Medii, bo to Media była na początku tym tworem, który tam został zorganizowany przez Scytów i kontrolował całe terytorium dookoła siebie. Między innymi Persowie podlegali mu. Tam jest taki epizod, który, no to już jest za szczegółowe, żebyśmy teraz o tym mówili, jak to Persowie się wyzwolili spod panowania Medów i, i, i zaczęli oni rządzić. W każdym razie zaczęli i Dariusz, i Cyrus Wielki jest tą pierwszą postacią, która próbuje w pewnym momencie podbić ziemię północy. Jest taki, taka chwila, że nie wiadomo z jakiego powodu, czy podstępnie, czy z inicjatywy jakichś szpiegów właśnie Cyrusa Wielkiego, umiera na, na dworze Saków, Masagetów, umiera władca, którego żoną jest Tomirysa. Być może zostaje otruty i to ma być wstęp do podboju północy drogą pokojową, ponieważ za tym, za tą śmiercią idzie w ślad, idzie w ślad propozycja nie do odrzucenia ze strony Cyrusa Wielkiego, żeby ta Tomirysa, królowa Masagetów, która została bez męża, wyszła za niego. I tym sposobem mielibyśmy sprawę załatwioną i cała północ, która była prawdopodobnie wtedy pod zwierzchnictwem tych Masagetów, dostałaby się królowi Persji. No ale nic z tego nie wyszło, ponieważ ona się na to nie zgodziła. I mamy cały przez Persów zachowany opis wojny. Opis, który zawiera tam taką bitwę, w której zostali podstępnie ci Scyci pobici. No, był tam taki podstęp, zostawiono jakieś, jakąś libację i armia Cyrusa odeszła na południe, także wszyscy szpiedzy tam, którzy byli rozlokowani, potwierdzili, że armia odeszła, natomiast zostało całe, cały ten plac, ten Majdan z namiotami i tak dalej, pełen wina i różnych rzeczy, gotowy do uczty. I, i Scyci podobno się połakomili, Persowie odeszli, triumf wielki. I ten, w, ten, w ten sposób upijając się, wpadli w pułapkę, bo Persowie wrócili. To było już po drugiej stronie, po, na ich ziemiach, na ziemiach Masagetów. I w ten sposób wpadł w ręce Cyrusa jedyny syn Tomirysy, Swargospisa. Zresztą jak wymawiamy, prawda, to imię, to coś nam tu brzmi znajomo. Swarga, Swarog, Swargospisa, a Spis, Apis, to jest taka końcówka właśnie scytyjsko-perska dla imion męskich, która wywodzi się, wywozi, wywodzi się od jeźdźca. Jeździec, posiadacz konia. Aspa to jest koń po prostu. I masę jest tam imion dwuczłonowych, co jest charakterystyczne dla Słowian zresztą, prawda? Stanisław i tak dalej, Władysław i tak dalej, to tam jest tak samo, tylko że Aspa się kończy. Hystaspes, Wisztaspa i inne tego typu imiona. No i Tomirysa powiedziała w tym momencie, jak on jej syna, że tak powiem, wziął w niewolę, że popamiętają, bo jeżeli, jeżeli chce zdobyć te tereny i jeżeli chce być syty krwią, to będzie syty krwią, ale własnych wojowników. No oczywiście Persowie byli bardzo zadufani w sobie, bo przecież Cyrus Wielki w tym momencie, trzeba powiedzieć, władał dosłownie całym znanym światem. Egipt płacił mu trybuty. Egipt. Wszystkie inne kraje znane na zachód, aż do końca Małej Azji, były zależne od Persji.
Przypomnijmy, jaki to był wiek.
To jest siódmy wiek przed naszą erą. Nie panował nad Indiami, ale to z, te, z zapisek, które znamy, było odkładane na zaś, że tak powiem. To miała być sprawa już tylko tak na koniec do załatwienia i będziesz władcą całego świata.
No, e, więc e, stało się tak, że e, za sprawą doradcy, zresztą e, władcy, którego e, ziemię wcześniej Cyrus podbił e, i któremu królestwo zabrał, ale zrobił z nie, sobie z niego doradcę i za sprawą tego doradcy, ten doradca właśnie, tak mu doradził, żeby jednak wejść w ziemię Scytów z tą całą armią. I weszli. Przekroczyli rzekę, weszli do ziemi Scytów i stało, stało się coś takiego, co znamy potem z całej reszty historii, aż do czasów Napoleona i samego Hitlera. Tak długo szli i tak długo byli wciągani i tak długo byli nękani, aż stali się bardzo, bardzo słabi. I w pewnym momencie Tomirysa wydała im bitwę na swoim terytorium i ta bitwa się skończyła tragicznie. Cyrus Wielki poległ i cała jego armia. A w finale Tomirysa kazała poszukać jego zwłok, uciąć mu głowę i wsadzić do bukłaka, do saka. Zresztą nazwa Sakowie, plemienia całego wielkiego, stąd się bierze od tych bukłaków, saków, które wozili, w których wozili przez zieloną pustynię olbrzymią wodę, prawda?
Stąd nasza sakwa.
Sakwa i tak dalej. No. Saki to zresztą torby takie, prawda? Da, da, dawniej nazywało się torby podróżne sakami. E, I w tym saku właśnie, w tym bukłaku skórzanym, w krwi wojowników własnych został utopiona, została jego głowa.